Uff. Lecimy. Au! Naj... A. Naj... A. Najmana. Najmajana. Wszystkiego najlepszego.
Przed laty na ten świat przyszła nikomu nieznana. Dziś twe urodziny świętuje Polska cała.
Ej!
Naja w tak wielu grach się pojawiłaś, nawet z chłopakami wieczorami pogrywa.
Woo!
Z tobą wszystko jest różowe, życie lepsze jednym słowem. Zwykłe robi wyjątkowe, czarne zmienia w kolorowe. Tekst nam samo serce pisze, ty rozbudzisz każdą ciszę. Swą energią nas rozpieszczasz, próżniej smutku dodasz szczęścia.
Ale jammer.
Droga Naju, w dniu twoich urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego co najlepsze.
To ja!
Dużo, dużo szczęścia, dużo pomyślności, radości, żeby ci się wszystko układało z żewronikiem i tak dalej.
Zawrotnikiem.
Jeszcze raz, szczęścia, zdrówka, pieniędzy i dobrych ludzi wokół. Szerokości.
O, dziękuję.
Naja nasza ukochana, zawsze taka roześmiana, to dla ciebie ta piosenka zaśpiewana przez Tasieńka.
Uuu.
Tak cudowna i wesoła jest, głosik piękny jak anioła śpiew.
To była trąbka? O! O! Ale że mi Stasieniek zagrał na trąbce? A tutaj saksofon. To też Thorek? Klap, klap. Ale to jest jammer! Gdyby to nie było dla mnie, to byś mógł normalnie piosenkę zrobić z tego. Jaki to jest jammer? Ale jammer. E, o, e, o. Totalny pogers to jest. Ale szczerze?
Przed laty na ten świat
Szczerze to mam
100 lat.
przyszła nikomu nieznana.
wrażenie, jakby mnie Thorek podrywał, jak słucham tej piosenki.
Dziś twe urodziny świętuje Polska cała.
Bo przecież to jest takie...
Naja w tak wielu grach się pojawiłaś, Nawet z chłopakami wieczorami pogrywa.
O! O!
Z tobą wszystko jest różowe, życie lepsze jednym słowem.
No patrzcie, jak miło!
Zwykłe robi wyjątkowe, czarne zmienia w kolorowe. Tekst nam samo serce pisze, ty rozbudzisz każdą ciszę.
Serce mu pisze tekst.
Swą energią nas rozpieszczasz, próżniej smutku dodasz szczęścia.
No przecież... Jak to chyba jakieś wyznanie miłości.
Droga Naju, w dniu twoich urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego co najlepsze.
Czat pisał tekst. Czat mnie podrywa?
Dużo, dużo szczęścia, dużo pomyślności, radości, żeby ci się wszystko układało z Ewronikiem i tak dalej.
Jak się tłumaczy teraz. Nice.
Jeszcze raz, szczęścia, zdrówka, pieniędzy i dobrych ludzi wokół. Szerokości. Naja nasza ukochana, zawsze taka roześmiana, to dla ciebie ta piosenka zaśpiewana przez Tasieńka.
O, Szysia! Dziękuję serdecznie, Szysia. Dziękuję.
Tak cudowna i wesoła jest, głosik piękny jak anioła śpiew.
Ale kozak jest ta trąbka. Tu, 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 tu. O, dzięki, psycho. Dzięki za 100 latek. Nie no, tak mi się podoba jakby podkład tego i te słowa są jak miód na mą duszę. Chyba nikt nigdy tak o mnie miło nie mówił. I to jeszcze pisał tekst czat. Ja jestem w szoku. Dziękuję, kochani. Dziękuję, Toruś, za piękną piosenkę. Bo bez ciebie, bo ty zawsze mówisz, że o, ja tam nic nie robiłem w tej piosence, to wszystko czat, tutaj, tego. Nieprawda, bez ciebie to nawet nie wyszłaby żadna piosenka. Więc jesteś super, Toruś. Nie zmieniaj się. I jesteś chyba najlepszym music makerem, jakiego znam. Nie wiem, czy to komplement, bo nie <laughs> znam żadnych oprócz ciebie, ale to nie znaczy, że to ci jakoś uwłacza i umniejsza, tak? Dziękuję bardzo za piosenkę. Jestem przytłoczona miłością. Dziękuję bardzo.